Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie w drugim odcinku Tomb Raider Multi. W dzisiejszym odcinku sobie ja się zajmę, sobie wybiorę tryb gra otwarta i zobaczymy, czy ktoś tutaj będzie. Życzę, mam nadzieję, że nie będę miał takich problemów jak ostatnio w ostatnim odcinku, że prawie 5 minut poświęciłem, żeby no, dostać się do jakiejkolwiek gry. Akurat mało graczy, a ostatnio miałem tak dużo. Zaproś znajomych, może ktoś będzie. O! Jest więcej graczy. Okej. Jest dobrze. Nie. Czekajcie, można napisać. Dobra. No, nieźle. Aha! No, widzicie, posłuchał mnie. Jezu, wszyscy mają Larę, Boże. Lara, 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 Lara. Bo... <laughs> No dobra, nie, ja tak napisałem i od razu wszyscy zmienili. Okej. Jeśli moje zdanie jest takie ważne, no to trudno. <laughs> Nie no, tak po prostu się rozbawiłem, że ja napisałem, a ten od razu zmienił sobie. Wszyscy mają Larę, ta szczerość. No i gra otwarta polega na tym, że nie ma się drużyny, tylko każdy... Jezu! Tylko każdy przeciwko sobie, że tak powiem. No, że każdy przeciwko sobie walczy. Prawie go zdziabnąłem. Jezu! No prawie, kurde. Jedna kreska mu zostaje. O! No ej no! Nie lubię za bardzo tej mapy.
Okej. Nie widzę na razie nikogo. To taki drobny szczegół. O! Tam ktoś jest, jakiś patyczak. Ops. Wow! No, jasne. Jasne, no. Więc tak, ja mam dochód amunicji, masakra. No jasna dupa, jeszcze mi gra laguje. No, teraz cię zarąbię. Nie go zabiję te moje miny. O Jezus, zobaczcie, ile kresek mu zostało. No, na pewno wygram. Ej, no! Tutaj nikogo nie widzę, ja nie lubię tej mapy. Wow! No ej! No kurde, zabijcie kata, a nie zabijacie swoich towarzyszy, idioci. A, nie, jest już katem, spoko. No, fajnie, jestem na końcu. A to taki drobny szczegół. Muszę mieć dobre miejsce, żeby wybijać tych frajerów. No! Jasne. No! Naprawdę, teraz nie pokazuję swoich umiejętności. Ostatnio jak sobie grałem jakieś 2 godzinki temu, meczyk to wygrałem. Byłem pierwszy. Możecie mi wierzyć na słowo. Wow, on jest tutaj. No, jasne.
Wiecie co? <laughs> Powinienem sobie zmienić broń. Zawsze mi dobrze idzie. No! <gasps> Serio. Ja tego nie wygram. Auć. Jasne. No, ja już tego nie wygram. No to ja nie mam mowy o wygraniu, ale chodzi o to, że nawet nie będę drugi. To ja nikogo nie widzę. Au. Aha. Ludzie, pomocy. No! Dlaczego ty spadasz, idiotko? Mhm. Mhm. No. Jest nawet zero. Ja nie mogę nikogo trafić. To jest jakaś porażka. To nie jest gra, to jest porażka. Teraz się zarąbię. Nie! Okej.
O, nie widzę ich. No. O! Wow! No kto tam mnie zabija? Co za chamy. Aha, oni tego z tego pieprzonego granatnika walą. No! Nie! Odwal się! Odwal! Ja chcę... Och, chciałem zmienić ekwipunek. Mhm. Nie. Hitman, dobra. Może z tego trochę pokoszę. Chociaż wątpię. Zdobyłem sobie dodatkowe bronie. Tak. Wow, on jest... Jest! Zabiłem kata.
To się powinno przydać.
Okej, no, jestem ostatni. Ale chociaż 3. Ale za to śmierci 15. Bo nie no, mogło być gorzej. Co, ja jestem drugi? What? Przecież oni mieli więcej zabójstw. Nie rozumiem. Dobra, ja biorę rozpadlinę. Poznacie kolejną mapkę. Już chyba w zasadzie z tych podstawowych wszystkie poznaliście, oprócz właśnie rozpadliny chyba. Kaplicę, klasztor widzieliście, kaplicę też, plażę też i <clears throat> podziemie też, więc została właśnie jeszcze rozpadlina. Nie, no dobra. Dalej gracze, przychodźcie do nas. No, mam nadzieję, że będą jacyś gracze. Dobra, opuszczę to lobby. I wyszukamy jeszcze raz. Wyszukaj. O, znaleziono jakąś grę. No nie, no to jest ta sama. Za chamstwo. No dalej, ludziki. Ja to nagrywam. Dobra, najwyżej zrobię tak samo jak wtedy, że po prostu wyłączę nagrywanie i dołączę do was wtedy, kiedy ktoś przyjdzie, chociaż jeszcze co najmniej jedna osoba. Dlaczego minimalna liczba graczy to nie może być 3? Dlatego nie rozumiem. Odśwież stronę. Może do szybkiej gry mi ktoś przeniesie. Szybka gra to jest taka, że ona wyszukuje jakby... Albo nie. Że ona, o Jezu, że ona wyszukuje tylko obojętnie jaką grę, że po prostu nie wybierasz trybu, tylko cię przerzuca do no, jakiegoś tam wybranego trybu, wybrane plansze i tak dalej. Nie możesz nic głosować, ani nic tam za bardzo wybierać sobie. Ja chcę, żeby było więcej graczy. O, jest! Jest! Gdzie? Nie! <laughs> Chciałem rozpadlinę.
Trudno, jeszcze jest parę odcinków, to może w tych następnych odcinkach wam pokażę. Lara. Ekwipuneczek. Zobaczymy, co mamy w ekwipunku, bo może sobie wymienię. Dobra. Co tu mamy ekscytującego? <coughs> Ojeju. Przepraszam. Dobra. Pistolet automatyczny. Okej. Okej, gra się rozpoczyna za 36 minut, okej. Teraz zobaczymy sobie Solari. Co tu mamy? O! Aha, poziomu 58, spoko. No jeszcze troszeczkę mi brakuje. O kurde, ktoś ma włączone. No, <laughs> nie mogę tego włączyć, jakiegoś idiota ma włączone. Szkoda, ale tego zaraz wyciszę. Dobra, ja chcę... Dobra, nieważne. Wyciszamy. Nie! O Jezu, człowieku! Co ty robisz? Och. Au, au, au. Pink, punk. Kto sobie nieźle marnuje strzały. <gasps> Boże! Jak ja się przestraszyłem! Zaraz wypatroszę tych gości.
Okej, gnojek. Kolejny gnojek. Gnojek do potęgi szóstej. Ej, no przecież go walnąłem! Ej, no co to ma być? No idź ty, idioto. Spoko. O, mam 3. Kurde. Wow! Okej. Kto mnie tu leje? Gnoj. O fuck. <laughs> Tak, nie zauważyłem tego. O, mam 6. Okej.
No kurde, dlaczego do mnie? Przecież tam na dole miałeś innego frajera. O, dobra. O! No nie! Za dużo tych frajerów. Jest! Udało mi się. Uuu, jestem drugi. Uuu, kolejne zabójstwo. Ciekawe za co. No. Tak. Ale jestem dziewiąty. Wow! Mhm. Spoko. O! Jej! Już nie jesteś katem, głąbie. No. Jest! Nikt nie ucieknie cichemu. Znaczy cichemu, no, Feniksowi, bo ja z teamie mam akurat cichy, ale Feniks jestem na kanale, no nie? No nie, jestem czwarty. Napiszę mu coś. Nie. Ha, dwóch na końcu zabiłem. Dobrze. U, trzeci. Dobra. Koniec tego odcinka. Jezu, jak mi się wczytuje, Boże.
Aha. Dobra, więc to by było wszystko w tym odcinku. Mam nadzieję, że ten tryb wam się podobał i w ogóle ten Ojeju, co się stało? Oj, Jezu, przepraszam, miałem jakąś ścinkę. Mam nadzieję, że ten tryb wam się podobał i do zobaczenia w kolejnych filmach. Cześć!